Cześć, z tej strony Janek Gada, a to jest seria pięć w dwa. pięć faktów w dwie minuty. A dzisiaj pięć ciekawostek na temat Pegasusa. jeden. Pegasus to piracka kopia. Bazowała ona na Famicomie, japońskiej konsoli, której amerykańska edycja nosiła skrót N E S, Nintendo Entertainment System. Pierwsze Famicomy zadebiutowały piętnastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. dwa. Twórcami marki Pegasus, czyli Famiclona, byli na początku lat dziewięćdziesiątych Polacy Marek Jutkiewicz oraz Dariusz Wojdyga. Nazwali oni swoją firmę Bobmark, a później przekształcili ją i powstała marka Hop. Powodem było między innymi masowe powstawanie piratów, ich pirata, a także nietrafiona dystrybucja konsoli Sega Saturn. trzy. Część kartridżów z grami była pirackimi kopiami wyprodukowanymi w Chinach i Rosji. Jednak były również legalne wersje gier. Przykładem jest gra Micro Machines. A jeśli już mówimy o kartridżach, istniały adaptery. Na Pegasusie chodziły również zhakowane gry zaprojektowane na inne konsole. cztery. Właśnie cztery reklamy telewizyjne promowały Pegasusa. Całkiem nieźle jak na pirata, prawda? pięć. Oprócz padów do Pegasusa można było podłączyć różne akcesoria, na przykład pistolet świetlny do grania w takie tytuły jak Duck Hunt czy Wild Gunman. Metoda działania to zastosowanie w nim fotodiody. W momencie naciśnięcia spustu ekran telewizora zmieniał na ułamek sekundy kolor na czarny i biały, a pistolet odczytywał te zmiany. W efekcie można było trafić lub spudłować. Jak oszukać taki system? Wystarczy skierować kontroler w stronę żarówki, czyli silnego źródła światła. Tymczasem mam dla was inny trik. Kliknijcie w adnotację na poprzednim odcinku, a dowiecie się co nieco o sztucznych ogniach. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału i oglądania cotygodniowego cyklu pięć w dwa. Trzymajcie się, cześć!